Kość piszczelowa. Wyróżniamy koniec bliższy, koniec dalszy oraz trzon. Na trzonie znajdują się trzy brzegi i trzy powierzchnie. Brzeg przedni, brzeg przyśrodkowy oraz brzeg boczny, tak zwany międzykostny. Powierzchnia boczna, powierzchnia przyśrodkowa oraz powierzchnia tylna, gdzie znajduje się kresa mięśnia płaszczkowatego lub tak zwana kresa podkolanowa. Jeśli chodzi o koniec bliższy, wyróżniamy powierzchnie stawowe górne, kłykieć przyśrodkowy oraz kłykieć boczny wraz z powierzchnią stawową strzałkową. W tym miejscu występuje wyniosłość międzykłykciowa, gdzie po stronie przyśrodkowej znajduje się guzek międzykłykciowy przyśrodkowy, po stronie bocznej guzek międzykłykciowy boczny. Do przodu od tych guzków wyróżniamy pole międzykłykciowe przednie, do tyłu pole międzykłykciowe tylne. W tym miejscu jest brzeg podpanewkowy, dalej guzowatość piszczeli. Jeśli chodzi o koniec dalszy, możemy wyróżnić powierzchnię boczną wraz z wcięciem strzałkowym, powierzchnię przednią oraz powierzchnię przyśrodkową, gdzie znajduje się kostka przyśrodkowa wraz z powierzchnią stawową kostki oraz bruzdą kostkową. W tym miejscu jest powierzchnia tylna i na samym dole powierzchnia dolna jako powierzchnia stawowa dolna.